Czy kiedykolwiek utknąłeś w cyklu emocjonalnych wybuchów, mówiąc rzeczy, które później chciałbyś cofnąć, lub czując, że stres dnia codziennego narasta? Jeśli tak, wiedz, że nie jesteś sam, to rzeczywistość wielu osób, które automatycznie reagują na wszystko wokół, pozwalając, by kontrola nad ich życiem wymknęła im się z rąk. Ale co, gdybym ci powiedział, że istnieje starożytna filozofa, która może całkowicie odmienić tę dynamikę? Filozofa, która uczy, jak zrobić świadomą pauzę, zajrzeć w głąb siebie i zamiast po prostu reagować, zacząć reagować świadomie i mądrze. Stoicyzm, choć starożytny, oferuje zaskakująco współczesne lekcje radzenia sobie z emocjonalnym zamętem współczesnego świata. Zakłada, że prawdziwa wolność nie polega na kontrolowaniu tego, co dzieje się na zewnątrz, ale na tym, jak sami zdecydujemy się zareagować w wyborze, który może zmienić bieg każdej sytuacji, od kolizji drogowej po osobisty kryzys. Zrozumienie tej różnicy otwiera drzwi do życia z mniejszą ilością żalu, większą jasnością i większą równowagą emocjonalną. A co najważniejsze, ta transformacja zaczyna się od prostej, ale skutecznej praktyki rozwijania samoświadomości i kontroli. W tym tekście dowiesz się, jak stoicyzm może być twoim sprzymierzeńcem w przejściu z trybu automatycznej reakcji do trybu świadomej reakcji. Odkryjesz praktyczne strategie zatrzymywania się, przeformułowywania i sytuacje i życie z większym zaangażowaniem, rozwijając cnoty, które wzmocnią twój charakter i poprawią twoje relacje. Przygotuj się na zdecydowany krok w kierunku bardziej satysfakcjonującego życia, w którym każda wybrana przez ciebie reakcja będzie miała ogromne znaczenie dla ciebie i osób wokół ciebie. Reagować, a odpowiadać. Znasz to uczucie, kiedy mówisz lub robisz coś w ferworze chwili, a potem od razu myślisz: och, powinnam była milczeć. Cóż, to właśnie jest reagowanie, działanie pod wpływem impulsu, napędzane surowymi emocjami, bez filtra i kierunku. To tak, jakbyśmy byli chodzącym przyciskiem alarmowym, gotowym eksplodować na każdy znak zagrożenia. Problem polega na tym, że kiedy reagujemy, oddajemy stery naszego życia okolicznościom. Stajemy się zakładnikami otoczenia, ludzi i przypadku, tracąc prawo wyboru. A wtedy żal staje się częstym gościem. Teraz, kiedy decydujemy się zareagować, historia się zmienia. Reagowanie oznacza zatrzymanie się, refleksję i działanie z intencją. To cofnięcie się o krok przed zrobieniem kroku naprzód. Ta różnica może wydawać się subtelna, ale jest potężna. Ostry komentarz staje się empatyczną rozmową. Konflikt staje się okazją do nawiązania kontaktu.
Reagowanie jest aktem cnoty, ponieważ wymaga obecności, odwagi i zaangażowania w to, co naprawdę ważne. Co więcej, jest wyraźnym znakiem emocjonalnej samoświadomości. Potrzebujesz praktycznego ćwiczenia, aby to przećwiczyć. Kiedy poczujesz narastającą złość lub lęk, spróbuj policzyć do 3, zanim zaczniesz działać. To takie proste. Ta pauza tworzy przestrzeń między bodźcem a twoim działaniem, torując drogę reakcji bardziej zgodnej z twoimi wartościami. Z czasem ten świadomy wybór ukształtuje twój charakter, relacje, a nawet przywództwo. Ostatecznie pozostaje pytanie, czy chcesz żyć w trybie uderz i weź, czy w trybie obserwuj i wybierz? Co jest pod naszą kontrolą? Jednym z największych wyzwoleń, jakie oferuje nam stoicyzm, jest prawdziwe zrozumienie tego, co jest, a co nie jest pod naszą kontrolą. Brzmi prosto, ale jest rewolucyjne. Większość naszych lęków wynika z prób kontrolowania tego, co niekontrolowalne, zachowania innych ludzi, ruchu ulicznego, pogody, opinii innych ludzi, przeszłości. Lista jest nieskończona. Kiedy skupiamy na tym swoją energię, stajemy się sfrustrowani, zestresowani i tracimy orientację. Ale kiedy skupiamy się na tym, co jest pod naszą kontrolą, na naszych myślach, czynach, wyborach, zaczynamy żyć z większą intencją. Epiktet powiedział, niektóre rzeczy zależą od nas, inne nie. To rozróżnienie może wydawać się oczywiste, ale zmienia wszystko. Na przykład, nie masz kontroli nad tym, czy ktoś cię krytykuje, ale możesz wybrać, jak zareagujesz. Możesz. Przestań być ofiarą lub wykorzystaj to jako okazję do wzmocnienia swoich cnót, takich jak cierpliwość i pokora. Skupienie się na tym, co jest pod naszą kontrolą, daje nam siłę. Spokojną, cichą, ale niezwykle skuteczną siłę. A wiesz, co jest najciekawsze? Zmniejsza również lęk, ponieważ umysł przestaje walczyć z niemożliwością. Chcesz zacząć stosować to nastawienie? Zapamiętaj, za każdym razem, gdy coś cię trapi, żądaj sobie pytanie, czy mam na to wpływ? Jeśli odpowiedź brzmi nie, odpuść sobie. Jeśli tak, działaj z uważnością i odwagą. Ten drobny nawyk już zapoczątkowuje wielką transformację. Stopniowo zdasz sobie sprawę, że możesz żyć lżej, nawet gdy świat jest w rozsypce. Stoicyzm nie zachęca nas do negowania problemów, ale do jasnego spojrzenia na nie i podjęcia najlepszej możliwej decyzji z tego, co mamy. Stoickie strategie treningu umysłu. Trening umysłu jest jak ćwiczenie ciała, wymaga konsekwencji, intencji i odrobiny mentalnego potu. Stoicyzm pod tym względem jest niemal akademią filozoficzną.
Pierwsza seria zaczyna się od samoświadomości, czyli obserwacji tego, co dzieje się w tobie, zanim emocje przejmą kontrolę. Oznacza to zauważenie tego ucisku w klatce piersiowej, zanim wybuchniesz na kogoś, lub rozpoznanie zmartwienia, zanim przerodzi się ono w burzę. Wydaje się to proste, ale sam ten krok może zapobiec wielu żalom. Drugą praktyką jest to, co nazywamy pauzą refleksyjną, ideą zainspirowaną przez Marka Aureliusza, który codziennie pisał do siebie, aby lepiej zrozumieć siebie. Stworzenie przestrzeni między bodźcem a reakcją to siła stoika. To właśnie tam możemy zadać sobie pytanie, co zrobiłbym teraz w swojej najlepszej formie? Ta pauza może przybrać formę głębokiego oddechu, krótkiego spaceru, a nawet prostego, czy mogę panu odpowiedzieć za chwilę? To nie ucieczka, to strategia. To działanie z kontrolą, a nie panika. Kolejnym potężnym narzędziem jest przeformułowanie, zmiana perspektywy, przez którą postrzegamy problem. Zamiast myśleć, to mi przeszkadza, spróbuj, czy to mnie czegoś uczy. Ta zmiana perspektywy zmniejsza obciążenie emocjonalne i rozszerza naszą zdolność podejmowania decyzji. Aby to wszystko dobrze działało, w grę wchodzi uważność, pełna koncentracja na teraźniejszości. Skupiając się na teraźniejszości, unikamy zagubienia w dramacie przeszłości lub lęku o przyszłość. Każda, nawet najmniejsza, codzienna praktyka kształtuje nasz umysł tak, aby reagował, a nie tylko reagował. Uważność jako praktyka stoicka. Uważność może wydawać się nowoczesną koncepcją, ale w rzeczywistości jest to temat znany ze stoicyzmu. Obserwowanie chwili obecnej bez osądzania to skuteczny sposób na spowolnienie umysłu i skupienie się na tym, co naprawdę ważne. Wyobraź sobie, że jesteś w pełni obecny podczas zmywania naczyń, słuchania kogoś, co mówi, lub po prostu odczuwania swojego oddechu. Te drobne czynności mają ogromną moc, gdy są wykonywane świadomie. Pomaga to zapobiegać błądzeniu umysłu w katastroficznych scenariuszach lub gubieniu się w przesadnych emocjach. Praktykowanie uważności może być proste i nie musi stać się skomplikowaną rutyną. Zacznij na przykład od medytacji oddechowej. Usiądź w ciszy, zamknij oczy i skup się na przepływie powietrza. Inną techniką jest skanowanie ciała, gdzie kierujesz uwagę na poszczególne części ciała, zauważając doznania bez próby ich zmiany. Nawet skupianie pełnej uwagi na drobnych codziennych czynnościach, takich jak mycie zębów czy chodzenie do pracy, jest ćwiczeniem obecności. Chodzi o to, aby włączyć tę uwagę w każdą chwilę, nawet w interakcję z innymi. Stosując uważność jako praktykę stoicką, uczymy się rozpoznawać nasze emocje i myśli, nie pozwalając im dominować nad nami. To jak dyrygowanie naszą wewnętrzną orkiestrą, wybieranie instrumentów, które mają grać i kiedy. To wzmacnia naszą zdolność do działania z intencją i cnotą, nawet w obliczu chaosu.
Wskazówka: praktykuj codziennie, choćby przez kilka minut, i obserwuj, jak skupienie się na teraźniejszości zmienia sposób, w jaki stawiasz czoła wyzwaniom, sprawiając, że twoje reakcje stają się mądrzejsze i bardziej zrównoważone. Zastosowanie w życiu codziennym. Wprowadzenie stoicyzmu do codziennego życia nie musi być niemożliwą misją ani czymś, co pochłania godziny. W rzeczywistości magia tkwi w małych krokach, które możesz zacząć praktykować już teraz. Na przykład, gdy dopadnie cię stres w pracy lub podczas trudnej rozmowy, spróbuj wziąć głęboki oddech i pamiętaj, że masz możliwość zareagowania z empatią i jasnością, zamiast po prostu reagować emocjonalnymi wybuchami. To stwarza przestrzeń do mądrzejszego działania i unikania niepotrzebnych konfliktów. Kolejną wskazówką jest poświęcenie kilku minut pod koniec dnia na refleksję nad swoimi reakcjami. Zadaj sobie pytanie, gdzie udało mi się zachować kontrolę? Gdzie mogłem zrobić coś inaczej? To proste ćwiczenie wzmacnia samoświadomość i pomaga wytrenować mięsień świadomej reakcji. To jak zapisywanie w kalendarzu w myślach, co warto poprawić jutro. Co więcej, traktuj niepowodzenia jako okazję do rozwoju. Każda trudna sytuacja to poligon doświadczalny dla cierpliwości, odwagi i opanowania prawdziwych cnót stoickich. Ostatecznie celem jest, aby te praktyki stały się naturalną częścią twojej rutyny, bez presji i poczucia winy. Nie musisz być idealny, wystarczy, że będziesz chciał się uczyć i dostosowywać swoje podejście. Czy to w ruchu ulicznym, w mediach społecznościowych, czy w rozmowie z rodziną, stoicyzm oferuje wskazówki, jak żyć z większym celem i kontrolą. I spójrz, jakie to fajne, z czasem ten świadomy wybór nie tylko poprawia twoje życie, ale także inspiruje innych do zrobienia tego samego. Korzyści ze świadomej reakcji. Kiedy zaczynamy praktykować uważne reagowanie, efekty wykraczają daleko poza natychmiastową ulgę. Pierwszą rzeczą, którą odczuwamy, jest znaczna redukcja stresu, bóle w gardle czy uczucie, że zaraz wybuchnie, ustępuje miejsca bardziej autentycznemu spokojowi. Dzieje się tak, ponieważ przejmując kontrolę nad naszymi reakcjami, zmniejszamy ciężar żalu i konfliktów, które często nas przytłaczają. To tak, jakby nasz umysł w końcu odetchnął, uwolniony od dźwigania tak dużego, zbędnego ciężaru. Co więcej, tego typu postawa bezpośrednio wpływa na nasze relacje. Wyobraź sobie, jak wielką różnicę robi empatia i rozsądek zamiast reagowania pod wpływem impulsu. Komunikacja jest płynniejsza, zaufanie rośnie, a konflikty stają się rzadsze i mniej intensywne.
I nie chodzi tu tylko o kwestie osobiste, dawanie dobrego przykładu, samokontrola i obecność czynią z ciebie naturalny wzór do naśladowania, inspirując odporność emocjonalną w każdym zespole lub grupie, której jesteś częścią. Ostatecznie świadoma reakcja to bezpośrednia droga do rozwijania najcenniejszych cnót stoickich, mądrości, odwagi, sprawiedliwości i umiarkowania. To nie tylko abstrakcyjne idee, ale cechy, które kształtują nasz charakter, pomagając nam żyć z większą uczciwością i równowagą. Dzięki tej praktyce wyzwania przestają być ciężarem, a stają się szansą na rozwój. Czyż nie jest więc niesamowite, że drobne, codzienne wybory mogą tak bardzo odmienić nasze życie? Zaangażowanie w ciągły rozwój. Stoicyzm nie jest magiczną różdżką, która rozwiąże wszystkie problemy z dnia na dzień. To raczej ciągła podróż nauki i dostosowywania się. Pielęgnowanie nawyku samoświadomości, codziennej refleksji i praktykowania zatrzymywania się jest niezbędne do wzmocnienia tego nowego sposobu życia. Nie ma sensu dążyć do perfekcji. Ważne jest, aby być zaangażowanym w ciągły rozwój, rozumiejąc, że każdy dzień to szansa na poprawę, nawet jeśli to tylko mały krok. Codzienna praktyka tworzy cnotliwy cykl, który doskonali charakter, niczym surowy kamień przemieniony w klejnot. Wymaga to dyscypliny, ale także elastyczności, by wybaczyć sobie, gdy odzywają się stare nawyki. Reagowanie jest rzeczą ludzką, ale stoicyzm zachęca nas do świadomego wyboru drogi cnoty. Aby to osiągnąć, autorefleksja jest paliwem napędzającym ten proces, szczerą rozmowę z samym sobą pod koniec dnia, ocenę błędów i sukcesów oraz decydowanie, co można zrobić inaczej jutro. A co najciekawsze, im bardziej angażujemy się w ten proces, tym bardziej naturalne staje się życie z intencją i kontrolą. Świadoma reakcja przestaje być wysiłkiem, a staje się niemal drugim instynktem. Życie, z jego burzami i spokojami, zaczyna być postrzegane jako szkoła, w której nieustannie się uczymy, rozwijamy i dostosowujemy żagle, aby nawigować z większym spokojem. W końcu ta podróż jest ciągła i stanowi zaproszenie do nieustannego rozwoju. Czas na refleksję, jak zastosujesz zdobytą tu wiedzę, aby zmienić sposób radzenia sobie z wyzwaniami. Jakie reakcje chcesz pielęgnować, aby kształtowały twój charakter i wzmacniały twoje życie? Wybór leży w twoich rękach, a każdy mały krok w kierunku świadomości to zwycięstwo nad impulsywnością i stresem. Pomyśl, co mogłoby się zmienić w twojej rutynie, gdybyś zaczął się zatrzymywać, zastanawiać i działać z większą intencją. A może przekształcić tę podróż w prawdziwe zobowiązanie. Zacznij już dziś, choćby powoli, i przekonaj się, jak konsekwentne praktykowanie reagowania zamiast biernego reagowania może otworzyć drzwi do bardziej zrównoważonego i cnotliwego życia. Stoicyzm to nie tylko teoria, to praktyczne narzędzie do budowania odporności, poprawiania relacji i odnajdywania celu w chaosie codziennego życia. Czy jesteś gotowy, aby podjąć ten krok Jeśli podobał Ci się ten materiał i chcesz nadal otrzymywać wskazówki, jak żyć z większą kontrolą i mądrością, koniecznie zasubskrybuj kanał i włącz powiadomienia. W ten sposób nie przegapisz żadnej okazji do rozwoju i transformacji swojego życia. W końcu podróż ku samopoznaniu i rozwojowi nigdy się nie kończy, a ja będę Ci towarzyszyć na każdym kroku.